Dzień dobry, tutaj portal INNPoland, nadajemy prosto z Forum Ekonomicznego w Krynicy i rozmawiamy z panem wicepremierem Mateuszem Morawieckim. Panie premierze, bardzo dziękuję, że pan znalazł dla nas chwilę. Dzisiaj pan powiedział znamienną rzecz, mianowicie, że polski eksport ma być ekonomiczną husarią Polski. Ogłosił też pan powołanie nowej agencji, która ma promować polskie usługi i towary za granicą. Czy mógłby pan więcej szczegółów opowiedzieć naszym czytelnikom, na czym ten plan polega i dlaczego nowa instytucja ma być bardziej efektywniejsza niż poprzednia?
Pierwsza rzecz to muszę wyjaśnić, że ta nowa instytucja powstaje z już istniejącej, bo nie lubimy mnożyć bytów tylko po to, żeby one istniały. Chcemy skupić się na efektywności i na jakości pracy. Ta efektywność ma być zagwarantowana przez fakt, że będzie się to opierać na takich regułach jak gdyby biznesowych. To znaczy tak jakby pani na przykład mając swoją wielką firmę próbowała sprzedawać towary w innych krajach, to pewnie chciałaby pani zrobić swoje przedstawicielstwo, swoje biuro handlowe. I tak samo my dla naszych eksporterów chcemy tworzyć biura eksportowe, biura handlowe w innych krajach świata i te biura będą odpowiedzialne za to, żeby pozyskiwać informacje, jakie przetargi są w danych krajach, jakie są możliwości eksportowe dla firm z Polski, ale jakie również kontakty handlowe i inwestycyjne mogą nawiązać firmy z Polski z firmami z innego kraju. Czyli takie bardzo probiznesowe podejście, spojrzenie na to od strony efektywności i jakości wsparcia polskiego eksportu.
Cóż, życzymy takich samych sukcesów jak z Ursusem ostatnio w Niemczech.
Dziękuję bardzo.
Panie premierze, niedawno wrócił pan z Londynu, gdzie próbował pan przekonać światową finansjerę o tym, żeby przenosili część działalności nad Wisłą. W tej samej dyscyplinie startują takie miasta jak Paryż, Frankfurt, Dublin czy Amsterdam. Czy w ogóle mamy szansę z takimi konkurentami?
Szanse mamy duże, ale zależy, o jakim kawałku biznesu mówimy, bo Polska nie jest częścią strefy euro, w związku z tym te banki i te instytucje finansowe czy niefinansowe, którym będzie zależało przede wszystkim na rozliczaniu się we wspólnej walucie, wybiorą kraj, który ma wspólną walutę, czyli na przykład Niemcy, albo Francję, albo Holandię lub jakikolwiek inny. I w tym kontekście tutaj konkurencji nie wygramy, ponieważ nie mamy wspólnej waluty, ale mamy znakomitą kadrę wykształconych ludzi, młodych i nie już tak bardzo młodych, ale za to doświadczonych. I muszę powiedzieć, że te rozmowy były bardzo optymistyczne, bardzo pozytywne. Spotkałem się z kilkunastoma bankami inwestycyjnymi, z dwudziestoma kilkoma funduszami inwestycyjnymi i wielu z nich zasygnalizowało, że pewne swoje działy, czy to działy produkcji, czy również tak zwany middle office, back office, czyli na przykład zarządzanie danymi, zarządzanie ryzykiem, zarządzanie kadrami, chcą przesunąć do Polski. Mogę powiedzieć, że już od kilku instytucji mam deklarację utworzenia co najmniej 10 tysięcy miejsc pracy, nowych pracy w Polsce.
Panie premierze, moje ostatnie pytanie. A co na przykład z konsumpcją wewnętrzną jako silnik napędzającą gospodarkę?
Czy takie inicjatywy jak na przykład 500+ mają w długoplanowej perspektywie powiększyć tą konsumpcję?
Na pewno takie inicjatywy zwiększają troszeczkę impuls konsumpcyjny, ale w gospodarce ważna jest równowaga. Michael Pettis napisał taką ładną książkę The Great Rebalancing, czyli poszukiwaniu kolejnej równowagi. I my dzisiaj w świecie mamy taką globalną nierównowagę i tak samo w gospodarce krajowej musimy szukać mądrej, rozsądnej równowagi. Mądra, rozsądna równowaga to zarówno jest oparta właśnie o eksport, o którym dzisiaj rozmawiamy, ale także o inwestycje i konsumpcję. Ale o ile można powiedzieć, że w Chinach jest za mało tej konsumpcji, to w Polsce na pewno musimy uważać, żeby koniunktura nie była przegrzana wyłącznie w oparciu o konsumpcję. Oczywiście tak dzisiaj nie jest, ale nam przede wszystkim zależy na rozkręceniu inwestycji. Na to kładziemy największy nacisk.
Dziękuję bardzo, panie premierze.